Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj ze swojego lasu, ze swojej mikrohodowli uszaków bzowych. Ja znoszę z lasu drągi, gałęzie bzu czarnego, bo jest to ulubione siedlisko uszaka bzowego. I popatrzcie, po deszczu pięknie te uszaki, nazywane też grzybami mun, teraz wyszły. Natomiast przyniosłem też poglądowo w tamtym roku kawał brzozy, targałem go z lasu na plecach, bo znalazłem na niej podobny gatunek, wyglądający bardzo podobnie, trzęsak. Przypuszczalnie jest to trzęsak listkowaty. Ten trzęsak też jest brązowy, popatrzcie, tylko wyrasta tak trochę na sztorc i zwykle występuje na kłodach drzew liściastych, innych niż bez czarny. Znajdziemy go na bukach, na brzozach, na osikach na przykład, a uszak bzowy w Polsce głównie na bzie czarnym. Więc raczej jak szukacie uszaków, to szukajcie bzu czarnego. I pytacie mnie, jak go rozpoznać. No jest to tak dosyć trudne. Uszaki zwykle bardziej pojedynczo wychodzą z pnia. Mają też taką jedną stronę owocnika o innej fakturze. Taką bardziej zamszową, wyblakłą, widzicie od dołu, a od góry jest taka bardziej brązowa. A ten ma z obu stron taki sam kolor i taką samą fakturę. Niektóre książki podają, że jest to grzyb niejadalny. Ja go jadłem kilka razy, żadnych wrażeń negatywnych, smakował dokładnie jak uszak bzowy. No niektórzy mówią, że jest jadalny, nie będę mówił, że na pewno, natomiast ja bym się nawet specjalnie tego gatunku jeść nie bał. Na takich kłodach, często ściętych metrach w lesie możemy go znaleźć po deszczu przez lato i przez jesień. Także warto wiedzieć, że taki grzyb występuje, bo właśnie pytacie, czy z czymś można tego uszaka bzowego pomylić. Uszak bzowy jest i jego pokrewne inne gatunki z rodzaju uszak są bardzo ważne w kuchni orientalnej i w medycynie chińskiej. Nazwa chińska muar, czyli leśne ucho, i uszak ten jest używany często jako też lek. Uważa się, że jest to pożywienie lecznicze, właśnie szczególnie dobre do regeneracji energii nerek. Ma też silne działanie antyseptyczne. Jak mamy potrawę z uszaka, to też ona się mniej psuje. Można zostawić, nie trzeba w lodówce zostawiać. Bardzo pozytywny według mnie grzyb, trochę bez smaku, ale jako składnik potraw jest naprawdę, naprawdę super. To jest uszak bzowy, jeszcze raz, a tutaj trzęsak.
Jeszcze jedna ciekawostka związana z tym grzybem. Jest to grzyb, który pasożytuje na innych grzybach, na skórnikach, rodzaj stereum. To są skórniki, i ten grzyb wyrasta na grzybni tego grzyba. To jest bardzo ciekawe. Ten grzyb też atakuje właśnie martwe drewno.